Kilka miesięcy temu pracownicy platformy wiertniczej w Zatoce Tajlandzkiej zauważyli główkę pieska unoszącą się nad wodą. Od razu zaczęli nawoływać wyczerpane zwierzę, aby do nich podpłynęło. Psinki nie trzeba było dwa razy namawiać. Szybko zbliżyła się ona do platformy i szukała schronienia wśród metalowych prętów. Wtedy też do akcji wkroczyli pracownicy. Opuścili oni linę do brązowego pieska rasy Askal i wciągnęli na platformę w bezpieczne miejsce. Suczka, bo okazało się, że taka była płeć owego stworzenia, spędziła na platformie wiertniczej dwie noce. W trakcie tego czasu spawano dla niej specjalną klatkę i dawano jedzenie i wodę. Kolejno piesek wraz ze swoją nową klatką został przeniesiony na przepływający nieopodal statek naftowy. Stamtąd została szybko zabrana do Tajlandii, gdzie czekała na nią profesjonalna pomoc weterynarzy. Khon Witisak, pracownik platformy wiertniczej, który uratował zwierzę, powiedział, że nie ma pojęcia, jak ta biedna suczka pojawiła się w oceanie ponad dwieście kilometrów od brzegu. Przyznaje też, że chętnie ją zaadoptuje, jeśli żaden właściciel nie zgłosi się po ocaloną psinkę. Khon stwierdza też, że psinka miała duże szczęście, że wiatr w dniu jej znalezienia nie był zbyt silny. Dzięki temu fale były naprawdę małe, co sprawiło, że udało się zauważyć pływające daleko od brzegu zwierzę. Kiedy suczka dopłynęła do platformy, a właściwie pod nią, nie płakała ani nie szczekała, co dowodzi, że była naprawdę bardzo wyczerpana. Szukano więc sposobu, jak można bezpiecznie wciągnąć ją na pokład. Ostatecznie zdecydowano użyć liny do zawiązania jej ciała i jak się okazało, był to bardzo dobry pomysł. Suczka po przybyciu na platformę wiertniczą była bardzo zmęczona i przygnębiona. Straciła też dużo wody ze swojego ciała. Pracownicy dawali jej więc minerały i dużo płynów, dzięki czemu szybko wróciła do zdrowia. Wolontariusze, którzy obecnie zajmują się suczką, również nie wiedzą, skąd wzięła się dwieście kilometrów od brzegu. Nie ma też informacji na temat tego, czy psinka ma właściciela. Możliwe, że samotnie odpłynęła z brzegu i dotarła aż na platformę lub wskoczyła na czyjąś łódź, a potem na otwartej wodzie zeskoczyła. Po dopłynięciu na platformę została objęta troską przez pracowników, którzy przez radio nawoływali o pomoc tankowca przepływającego obok. Ten zabrał ją ze sobą do Tajlandii, gdzie została wysłana do organizacji charytatywnej dla zwierząt o nazwie Watchdog. Tutaj widzicie szczęśliwą suczkę z wykonanym przez pracowników platformy naszyjnikiem, jadącą na wizytę do weterynarza. Należy przyznać, że wszyscy, którzy brali udział w akcji ratunkowej, wykonali świetną robotę. Ocalona suczka została nazwana Bunrod, co w dosłownym tłumaczeniu z języka tajskiego oznacza darowiznę duchową na pomyślną przyszłość. Khon Witisak, który jak wspomniałem wcześniej był jednym z członków ekipy ratunkowej, która zatroszczyła się o psinkę, nie może się doczekać, aż w końcu będzie mógł ją adoptować i spędzić wspólnie wiele szczęśliwych lat.
A ty? Co sądzisz o akcji ratunkowej pracowników platformy wiertniczej? Napisz w komentarzu, a przypnę ci serduszko. Pamiętaj też o łapce w górę, jeśli film ci się spodobał, a także o subskrypcji mojego kanału, dzięki czemu nie ominą cię kolejne równie ciekawe materiały. Dziękuję i do usłyszenia. Cześć!